Wielce czcigodny Artur Dziambor od tygodnia już czyta listę podatków nakładanych przez PiS i nie może skończyć.
Podatek cukrowy, podatek bankowy, podatek handlowy, podatek galeryjny.
Powstaje pytanie, dlaczego właściwie partia wielce czcigodnego Jarosława Kaczyńskiego nakłada na nas aż tyle podatków? I odpowiedź kryje się tu. Otóż jako dzieci bracia Kaczyńscy grali w filmie o dwóch takich, co ukradli księżyc. I w tym dziele występuje hrabia Mortadella. Hrabia Mortadella rządził w królewskim imieniu mądrze i sprawiedliwie. Nie uciskał swych poddanych i nie dręczył ich zbytnią ilością danin i opłat, bo oprócz podatku od majątku, od ilości dzieci, od ilości przeżytych lat, od koni, krów, kóz, psów, kotów, kanarków, kur, kaczek, indyków, perliczek, gołębi i królików, od ilości spodni, od ilości wypitej wody, od snów, od kwiatów, od południowego wiatru, od miesięcznych nocy, od pogodnych dni, od chrzcin, od wesel, od podgrzebów, od trumny, od schodów, od kominów, od parasoli, od kapeluszy, od cienia, od śpiewania, od grania na trąbie, od imienin, od zlewatych oczu, od rudych włosów, od paraliżu, od sztucznych zębów, od rumieńców i od paznokci. Żadnych innych podatków szczęśliwi mieszkańcy tego miasta nie płacili. Tak szczęśliwie wiodąc żywot, mieszkańcy mieli, miły weso- mieli miny wesołe i uśmiechnięte. I my też możemy mieć miny wesołe i uśmiechnięte, płacąc podatki PiSowi.